To, co widzisz, to zbudowany z LEGO chaos Warhammera Fantasy. A wiesz, co jest w tym najlepsze? Że wszystko zbudowałem sam. A teraz zanurzmy się w mroczny świat chaosu. Jeśli trafiłeś tu po raz pierwszy, witaj na moim kanale. Tworzę LEGO, a dziś opowiadam o Warhammerze i o grach z obu tych dwóch tematów. Będzie kreatywnie, będzie mrocznie, ale obiecuję, będzie epicko. Rzeczy, które zobaczysz, może pochodzić z Warhammera czterdzieści tysięcy, ale spokojnie. Ich celem jest pokazanie ras i ich historii. Sam film jest o chaosie z fantasy. No to co? Zaczynajmy! Pierwsza frakcja to wyznawcy chaosu, ale aby dodać trochę frajdy, wybrałem wyznawców Khorne'a, czyli boga wojen i rzezi. Tu mamy piechotę. Czerwona zbroja, peleryny, hełm powinny być rogaty, ale... A do wyboru mają dwie miecze, miecz i tarczę albo dwa topory. Wygląda kozacko, prawda? Chaos. Cztery różne ścieżki, czterech różnych bogów. Khorne rządzi gniewem, Slaanesh pożądaniem, Nurgle zgnilizną i przemijaniem, a Tzeentch wiedzą. Khorne bóg wojny, siły i honoru. Jego demony dosłownie tracą H P w grach, jeśli się nie biją. Taki bóg walki. A Skarbrand, jeden z jego ulubionych demonów, dostał kiedyś od Khorne'a taką lepę, że leciał przez siedem dni i nocy. Choć Khorne brzmi brutalnie, to nie jest po prostu zły. On jest bogiem honoru, siły i determinacji. Można od jego wyznawcy, wyznawców usłyszeć słynne krew dla Boga krwi, czaszki na tron czaszek. Siedzi on na tronie czaszek. Oprócz Khorne'a są jeszcze czterech bogów chaosu. Jest Nurgle, pan zarazy, gnicia i przemijania, cyklu życia i śmierci. No i to, że coś mija. Tzeentch wiedzy, kłamstw, manipulacji, też magii, no i tym podobne oraz y, Slaanesh, ale o niej opowiem trochę później jeszcze. Opisałem chaos, nie wiem, podzielny, gdzie się wierzy tylko w jednego z czterech bogów, a jest też niepodzielny, gdzie wierzy się we wszystkich naraz. Ich bohater to taki typowy pan chaosu, złoty hełm, czaszki na torsie, czarna zbroja, czerwona peleryna i jeździ na gnianym koniu. Dla nieznających się na konie, gniany to maść konia, czyli kolor tak jakby jego skóry, taki brązowy z czarnymi włosami. Ich pojazd to wielki motor. Przyznam się, trochę poszedłem na łatwiznę i zrobiłem zwykły motor. Teraz przechodzimy do równie czerwonych i równie magicznych krasnoludów chaosu. Tu mamy zwykłych wojowników krasnoludów chaosu. Czerwone zbroje, czarne brody, wysokie kapelusze, potężne ręce, bo to w końcu krasnoludy. A do tego ich broń, topory, siekiery albo same pięści. Kiedyś to byli zwykli krasnoludowie, ale podczas jednej z bitew zaszli za daleko i zostali otoczeni przez chaos.
W końcu dali się mu porwać, zaczęli używać magii i ich ciała zaczęły zmieniać się w kamień od stóp w górę. Wyznaję boga Hashuta. Jeśli coś o nim wiecie, dajcie znać w komentarzach. Podobnie, bo mało powiedziałem o innych bogach chaosu niż o Khornie, możecie się podzielić swoimi informacjami w komentarzach. E, jeśli chcecie wiedzieć więcej o ogółem Warhammerze, polecam kanał Wojtek czyta Warhammer. Ich bohater to taki mag wojownik, złote elementy zbroi, kula na czapce i coś jakby skamieniałe stopy, bo czaruje. Ciekawy design, co nie? Ich pojazd to mech, a dokładniej mech z LEGO Ninjago siedem zero siedem pięć cztery, lekko zmodyfikowany. Jak widzisz, skamieniali magowie używając takich maszyn, żeby w ogóle móc się poruszyć. Fajny pomysł, prawda? Były krasnoludy, to teraz mroczne elfy. Uwaga, młodsze dzieci, możecie przeskoczyć do następnej części, bo tu będzie trochę bardziej dla dorosłych. Ich armia to wojownicy w fioletowo-różowej zbroi. Chyba różowych, nie dam się na kolorach, wybaczcie, używając łuków, mieczy i dzid. Zbroje są szczegółowe, więc tu LEGO dało mi wyzwanie. Elfy tak bardzo kochały przyjemność i zakazane rzeczy, że dosłownie stworzyły nowego boga chaosu, Slaanesha. Jest to bóg przyjemności, silnych emocji no, i no powiedzmy rzeczy osiemnaście plus i rzeczy nielegalnych w Polsce aktualnie, choć w Niemczech zostało zlegalizowane. Zostawię tu, e, Wojt-, zostawię to Wojtkowi z Wojtek czyta Warhammer, on wytłumaczy lepiej. Lub jego chyba syna, Kubę, z, z Wojtek czyta Warhammer. Ich rydwan jest w kolorach całej armii. Prowadzony przez konia, a w środku siedzi... Co ty tu robisz? No, bohater, tak. Koń wygląda jak z My Little Pony, ale daj spokój. To Lego. Informacja dla Inkwizycji. Ja nie wiem nic o szczurach, ludziach, tak, tak. To tylko legendy, legendy. Nic nie przemycam spaczeń do Imperium. Nic, nic, przysięgam, przysięgam. Skaveni, na co czekaliście? Tak, tak. Mistrzowie zginęli z trucizn. Spaczeniem kryształów. Patrz, patrz, skaveni mają poszarpane szaty, tak. Zielone oczy od spaczy, tak, tak. I broń, broń, tarcze, miecze i coś dziwnego, nie wiem, co to jest, może ty wiesz. Jeśli kochasz skaweny, zostaw like, like. Tak, tak. Skaweny żyją tylko dla dwóch rzeczy, siebie, siebie i rogatego szczura. I ich wielkiego bota, tak, tak. Są trochę jak dzieci Nurgla i Tzeentcha. Oczywiście tak nie jest, nie, nie, nie. Chyba. Kocham zarazę, zgniliznę i pułapki. Tchórze, tchórze. Ale każdy chce być ważny, ważny. Siedzi w Radzie trzynastu. Tak, tak. Jeśli masz y, czarne futro, jesteś paniem, paniczem. Tak, tak. A spaczniowe kryształy? Dają moc, moc, ale zabijają. Czyste szaleństwo. Tak, tak. Deathmaster, czarny futrze, elegancki, elegancki, z mieczem, z którego cieknie spaczeń, ubrany równo, równo, zadbany. Wygląda kozacko, prawda? Prawda?
Katapulta, na koniec najlepszy model w całym zestawie. Tak, tak, dwóch skavenów obsługuje. Jeden ładuje spaczeń, drugi celuje. Genialne, prawda? Tak. Początkowo chciałem zrobić Doom Wheel, ale katapulta wyszło perfekcyjnie. Wielkie koła, deska, dużo obliczeń. Tak, tak. To było na tyle. Tak, tak. Jeśli lubisz Chaos i Warhammer i Lego, zasubskrybuj mój kanał, zostaw komentarz i napisz, napisz, który fragment ci się najbardziej podobał. Wracam do mojej nory robić więcej tej filmów. Tak, tak. Do zobaczenia. Ludzie, ludzie.